Pierwszą, najważniejszą i najbardziej skuteczną metodą, jaką możesz użyć, aby zdecydowanie szybciej się uczyć i zdecydowanie lepiej zapamiętywać, jest... A zresztą, doświadcz to sam w pewnym eksperymencie.
Kiedy usłyszysz słowo słodycze, to co widzisz teraz w swojej głowie? Pyszne ciastka, cukierki, czekoladę, a może wiele rodzajów słodyczy naraz. Gdzie je widzisz? Na talerzu, w przestrzeni, w sklepie, swojej lodówce, a może już w ustach? Domyślam się, że Twoje wyobrażenie słowa słodycze było barwne, a może nawet poczułeś ich smak i zapach. Najprawdopodobniej w Twojej głowie nie pojawiło się słowo słodycze zapisane literami, a konkretny obraz.
To, co właśnie eksperymentalnie sprawdziłeś, to fakt, że Twój mózg myśli obrazami. Kiedy myślisz, w Twojej głowie pojawia się najprawdopodobniej film. Nie ma tam żadnych zdań, nie pojawia się tekst tak jak na maszynie do pisania, nie ma gramatyki, nie ma interpunkcji, nie ma żadnych zdań podrzędnie złożonych. Mózg myśli obrazami i to właśnie obrazy są językiem umysłu. Nie przekonany?
To odpowiedz sobie na pytanie. Wolisz otrzymać na kilka minut opis pewnego obrazka, czy wolisz ten obrazek zobaczyć na pięć sekund? I jak Ci się wydaje, który z tych przekazów będzie bardziej obiektywny, szybszy i lepiej zapadnie Ci w pamięć? Jeśli nie ufasz sobie, to zaufaj specjalistom od reklamy i aplikacji. Czy wolisz, aby w Twoim telefonie zniknęły ikonki, czy raczej napisy pod ikonkami? Odczytywanie obrazu jest zdecydowanie szybsze, łatwiejsze, bardziej obiektywne i niesie ze sobą większą dawkę informacji. Dlatego też posługujemy się znakami drogowymi, ikonami w programach komputerowych. Po to każda marka ma swoje logo, a my uwielbiamy uzupełniać tekst pisany dodatkowymi emotkami.
Jakie to ma znaczenie podczas Twojej efektywnej nauki, bez względu na to, czy uczysz się biologii, chemii, dietetyki, fizyki kwantowej czy medycyny? Zróbmy drugi eksperyment.
Kiedy poproszę Cię o to, abyś wyobraził sobie inteligencję, to co widzisz? Domyślam się, że mogłeś zobaczyć żarówkę, mózg, Einsteina, książkę, a może nawet siebie. Bez względu na to, co zobaczyłeś, możesz zaobserwować, że Twój mózg chce zobaczyć nawet słowo abstrakcyjne, które tak naprawdę nie jest do zobaczenia w realnej rzeczywistości.
A kiedy powiem Ci słowo siedem, to co widzisz? Domyślam się, że w Twojej głowie pojawiła się cyfra siedem, najprawdopodobniej na białym tle. Nie jest to żaden konkretny obraz, a symbol. Właśnie z tego powodu zdecydowana większość ludzi ma problem z zapamiętywaniem kodów, pinów, numerów telefonów, dat i wielu innych informacji liczbowych.
Doświadczenie, które właśnie zrobiłeś, ma ogromne znaczenie dla Twojego przyswajania wiedzy. Zobacz, chyba się ze mną zgodzisz, że tymi najtrudniejszymi przedmiotami w szkole są przedmioty ścisłe. Dlaczego tak się dzieje? Między innymi dlatego, że nie posługują się obrazem, a liczbami i abstrakcją, na przykład energia kinetyczna czy całki. Czy to oznacza, że nic nie możemy już z tym zrobić? Czy rzeczywiście te przedmioty ścisłe, czy nie wiem, nauka ekonomii, socjologii, em, prawa ma nam rzeczywiście utrudniać życie? Absolutnie nie. Jak widzisz, nasz mózg i tak rewelacyjnie sobie radzi, ale jeśli zaczniesz się posługiwać jego językiem, czyli językiem obrazu, możesz w znacznym stopniu ułatwić sobie życie. Oto co możesz zrobić.
Kiedy uczysz się o konkretnej rzeczy, koniecznie sprawdź, jak wygląda. Grafika Google powinna stać się od dzisiaj Twoim przyjacielem. Jeśli uczysz się o rzeczach abstrakcyjnych, staraj się je zobaczyć, do czegoś porównać, wymyślić im jakiś obraz. Na przykład stres to para uchodząca z uszu. Kiedy notujesz, zawsze staraj się dodatkowo coś narysować. Nawet najbrzydszy rysunek jest lepszy niż tysiąc słów. Jeśli chcesz otrzymać rysowane notatki z angielskiego, zajrzyj na w w w kropka dorota filipiuk kropka p l i pobierz je bezpłatnie z zakładki Rozwijaj się.
Jako trener efektywnej nauki oczywiście zapraszam Cię i zachęcam do tego, abyś sięgnął po te najbardziej efektywne narzędzie notowania i opracowywania informacji, czyli mapy myśli. Na mojej stronie internetowej znajdziesz cały taki interaktywny kurs tego, w jaki sposób robić mapy, zarządzać informacją, jak wykorzystywać siłę obrazu właśnie w uczeniu się i zapamiętywaniu wielu różnych informacji. Dostaniesz również razem z kursem aż trzydziestodniowy trening myślenia wizualnego, dzięki czemu opanujesz sztukę robienia map myśli do perfekcji, a także nauczysz się rysować. Także jestem przekonana, że ta wiedza w znacznym stopniu ułatwi Ci życie. Jak zwykle zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału, zajrzenia na mojego fanpage'a, gdzie dostaniesz dużo ciekawej wiedzy dodatkowej na temat psychologii, a także do komentowania. Bardzo chętnie poznam, co Tobie szczególnie sprawia trudność, jeśli chodzi o naukę, gdyż bardzo pomoże mi to projektować i pisać kolejne scenariusze do kolejnych nagrań. Do zobaczenia wkrótce.